O stan! Ej, przewalimy go?
No, na tamtą stronę. O kurwa! Oj, dzisiaj to zmarznięte to strasznie jest. Kurwa! Mać! <laughs>
Chujowo przez te kolejny.
No, na kolejnie się wyjebałem. Ale dzisiaj leżałem. Odsuń się! Krzychu!
Maserati Quattroporte, teraz Lamborghini przyjedzie do was.
No. No nieźle ci się udało.
No?
Udało ci się. O kurwa!
Ło kur...
Co ty, majster?
Nice!
No nie, nie,
Przewieziesz mnie? O, z tej strony.
Ręce!
<laughs> Czekaj, majster, bo ja mam ograniczone ruchy. O, dobra. Czekaj, pas zapnę jakiś. Weź podpowiedz, jak to się robi. No dobra, to jedziemy. O kurwa.
O kurwa, majster!
Ja pierdolę.
Gaś go!
O kurwa.
Ale odjebałeś! Ale będzie filmik!
Ja pierdolę.
O kurwa! O kurwa! O panie!
O stan! Przewalimy go?
No! Na tamtą stronę! Majster! Co tu odjebałeś?
No co, wyjebałem się.
Kurwa! Drifterzy, a czułem!
Prezesa.
Ej, ale fajnie to musiało być takie dachowanie.
No!
No ja to widziałem.
Ej, wrażenia w środku niesamowite. Ale powiem wam jeszcze coś, ja już czułem, jak tam w zakręt wchodziłeś, chłopaku. Że na hamulcu i za duży przechył.
Nie, bo tu była górka i podbiło to.
Tak, ale tam na hamulcu.
Tak, my se gadamy na spokojnie i nagle ktoś... Ty, wyjebali się!
Kurwa, leżą.
Ja się samochód.
MaclaW, <laughs> wszystko kurwa się nagrywa, ja pierdolę. Co tu się odpierdala dzisiaj?
Widzowie, co tu się odpierdziela?
Odepnij.
No dobra.
Ale chyba bez strat oprócz tego lusterka.
Nie no, straty są.
Ale w środku nic nie odczułeś, co?
Zajebałem łokciem, wiesz?
Są straty?
Bo ja tu siedziałem, on na moją stronę.
Się przegięło trochę.
Bo on na moją stronę poleciał i ja na łokieć. Dobrze, że ręki nigdzie nie wsadziłem. I weź teraz bym pasów nie zapiął!
No to wiesz, jakbyś pasem nie zabił, to byś się pojechał.
Gdzie on ma stacyjkę? Czemu zapłon chyba wyłączył?
To by mnie kurwa zgniotło, majster!
Dobrze, że ręki nikt nie wystawił.
No mówię ci, że mnie napierdala, bo się łokciem odepchnąłem.
Ale zajebiście, przeżyłeś dachowanie Maverikiem, tak jakby.
No, coś niesamowitego.
Lux!
Jaro przyjrz żółwia, kurwa.
Też bym tak chciał!
No.
A,
Olej napierdala.
Ale wiesz, do góry nogami, nie, tu pod powietrzenie.